Czym jest stres? Jak myślicie? Co to jest stres? I mam dla was taką propozycję. Przez minutkę, pół minutki porozmawiajcie tak, jak siedzicie przy stolikach i zadajcie sobie to pytanie. Co to jest stres? No proszę, to zaczynamy już ta definicja, którą ja poznałem w swoim życiu. Że stres w istocie swojej to jest napięcie w ciele. To jest tylko tyle. <laughs> Ale pytanie, co to napięcie powoduje? A no właśnie, ale te napięcie w ciele, no właśnie powodują te lęki. Ale pytanie następne, ale co powoduje te lęki? Jak myślicie, co powoduje te lęki?
Myśli.
No, sytuacje. No, są różne sytuacje. Jeśli mówimy o tym, że za biurkiem mamy pracę, no to czego się stresujemy? No bo nagle jest jakaś sytuacja. Przychodzi szef albo szefowa, albo coś tam.
Ja bym jednak skorygowała, że to nie sytuacja, tylko to, co my o tych sytuacjach myślimy.
A no bo, ale najpierw jest sytuacja. A, a idąc dalej, kopiąc dalej, no właśnie, ale co? Każda sytuacja jest tak naprawdę neutralna. Nawet te najgorsze. Dopiero my tym sytuacjom nadajemy pewną wartość. I w zależności od tego, jaka to jest sytuacja, jaką mocną wartość dajemy, to wtedy się pojawia właśnie lęk. No i co się potem dzieje w momencie, kiedy się pojawia lęk? No właśnie. Przede wszystkim rozróżnimy dwa pojęcia. Lęk a strach. Ponieważ w języku angielskim generalnie jest jedno pojęcie, prawda? I, i zamiennie się używa strach i lęk. A jak myślicie, dlaczego w języku polskim są dwa pojęcia? Jest lęk i strach. Czy to jest to samo? Nie, to nie jest to samo. Strach pojawia się wtedy, jak rzeczywiste jest zagrożenie zewnętrzne, fizyczne. Kiedy pojawiłby się tutaj niedźwiedź, albo jakaś puma, albo jakieś inne groźne zwierzę, to właśnie wtedy, w tym momencie pojawia się w nas strach. Czyli ta pierwotna funkcja, która nam ratuje życie. I strach jest bardzo dobry, bo strach głównie, głównie jest po to, żeby nam ratować życie. I rzeczywiście w dawnych czasach prehistorycznych strach odgrywał ogromną rolę, ponieważ dzięki temu po prostu ludzie przeżywali. Gdyby się nie było strachu, to prawdopodobnie by wiele razy nie przeżyli. Ale, ale cywilizacja zaczęła się rozwijać. Tych strachów zewnętrznych, czyli tych zewnętrznych zagrożeń życia jest niewiele. Zgodzicie się z tym? Rzadko kiedy nam rzeczywiście już zagraża coś fizycznie. Może jadąc samochodem, czasami sytuacja jakaś tam, to jest zagrożenie. Ale to są rzadkie sytuacje. Natomiast pojawiła się inna, bardziej złowieszcza i to ta właśnie, że powiem, przyczyna jest yy, ważna. To jest właśnie lęk. Lęk ma podłoże psychologiczne. Więc wyobraźcie sobie, że oto teraz ktoś przychodzi do was i przynosi wam jakiś list. I w tym liście jest napisane, że ktoś z waszych najbliższych ciężko, miał ciężki wypadek i leży w szpitalu. Nic więcej nie wiadomo, albo dostaliście taki telefon.
I co się nagle dzieje? Nagle się pojawia lęk, przerażenie, ale lęk psychologiczny. I my z tym lękiem na dobrą sprawę nic nie możemy zrobić. No bo dostaliśmy informację telefoniczną, odłożyliśmy słuchawkę. No możemy tylko co? Telefon roz, roztrzaskać, ale po co? I jesteśmy troszeczkę bezradni, ponieważ nasza wyobraźnia zaczyna już działać. Co sobie również wówczas wyobrażamy? Wyobrażamy sobie tą osobę, wyobrażamy sobie najczęściej to najgorsze, no bo dostaliśmy taką informację. Ale wyobraźcie sobie, że za chwileczkę dzwoni ten sam ten telefon i ktoś dzwoni i mówi, że przepraszam, to była pomyłka. To nie chodziło w ogóle o tą osobę, o inną, to zbieżność nazwisk. I w ogóle sprawy nie ma.
To list nie do ciebie.
Co się dzieje?
Nie kasuje się tak.
Właśnie, ten lęk się jednak już nie skasował. Owszem, możemy zrobić takie, uff, o Jezus, puszczamy to, ale ten lęk, który był, on po prostu już w nas jest. Jeśli nie umiemy oczyszczać tego typu lęków w odpowiedni sposób, a o tym będę mówił później, to takie właśnie lęki, te właśnie mini stresy wynikające z tych lęków zaczynają się odkładać w ciele i prędzej czy później dadzą o sobie znać. I to właśnie to one powodują te właśnie rzeczy, o których mówiłem. W związku z tym jest coś takiego jak syndrom walki i ucieczki. Syndrom walki i ucieczki mówi tylko tyle, że w momencie, kiedy się pojawia strach, czyli to zewnętrzne zagrożenie, to natychmiast dostajemy taki zastrzyk adrenaliny. Po to, żeby cała energia, adrenalina jest związana z glukozą, glukoza to jest energia, ma pójść do rąk, do nóg, po to, że albo musimy walczyć, albo będziemy uciekać. I to jest ten syndrom walki i ucieczki. Ale co się dzieje, kiedy pojawia się lęk? Ten psychologiczny. Ten taki związany z egzaminem, który mamy zdać i sobie zaczynam wyobrażać, że nie jesteśmy przygotowani, się zaczynam tego bać. Zaczynam się bać, że pracę stracę. Zaczynamy się bać, że nas rzuci żona albo mąż. Rozumiecie? To te martwienie się, te zmartwienia, to są właśnie te mikrolęki, te mikrostresy, które powodują, że do organizmu uruchamia się ta sama adrenalina, ponieważ nasz organizm nie rozróżnia strachu od lęku. Jeśli on czuje emocje nasze, natychmiast przygotowuje się do czego? Albo do walki, albo do ucieczki. Blokuje nam rozum i przygotowuje nas do tego. Ale co się okazuje? O ile w sytuacji rzeczywistego zagrożenia zewnętrznego albo musieliśmy walczyć, albo uciekać, to znaczy my spalaliśmy tą glukozę, ta adrenalina się nam rozpuszczała w ciele i wszystko było w porządku. To o tyle w przypadku lęku psychologicznego, co się dzieje z tą adrenaliną, glukozą, nadmiarem? Ona się gromadzi, odkłada. Najczęściej w tym miejscu, które w danym momencie jest najbardziej osłabione. I to, to jest początek zapalenia płuc, czegokolwiek innego, o innych chorobach już nie będę wspominał. Tam zawsze się od tego zaczyna.
Czyli jak widzicie, zagadnienie jest bardzo kluczowe, bo chodzi o co? No chodzi o nasze życie. W dowolnym momencie życia, w cokolwiek, w którymkolwiek momencie teraz nie jesteś, na jakimkolwiek momencie zdrowia w tej chwili nie jesteś, pamiętaj, że jutro rozpoczyna się pierwszy dzień reszty twojego życia. W związku z tym od tego momentu możesz dokonać zmiany. Miła informacja jest taka, że z tym lękiem można sobie poradzić. Niemiła jest taka, nie jest to wcale łatwe.